Siema, ja już jestem naszykowany na żniwa jęczmienia. 30 stoi, 40 stoi. Czekam tylko na kombajnistę. O, już jedzie bizonek. Będziemy tam to mucić. <clears throat> Chyba najpierw 40 se wezmę. Albo dobra, niech on tu wjedzie. Bo w poprzednim roku też tutaj wjeżdżał. Ja się jak na razie tak o ustawię. Ale jedzie. 10 na godzinę. Chyba 10. No, może 5. Dobra, <clears throat> ja się idę tam dogadać z Grzesiem, bo to ogólnie kombajnista, gdzie Grzesiu się nazywa. No, dobra, idę sobie się tam dogadać. Dobra, dogadałem się. I ogólnie, dobra, powiedział. Ogólnie powiedział tak. <clears throat> Wiecie, co on mi powiedział? Powiedział mi, że se mam wziąć kombajn, bo on tam drugim kombajnem, bo on ma ogólnie dwa. Musi tam jechać, jeszcze gdzieś mucić. I mówi, że właśnie w tamtym roku też ten kombajn od niego miałem. Także no zaufanie jest. Także co, palimy. <clears throat> I jadymy. Dobra, także jadymy. Dobra, wyjeżdżamy elegancko. Kurde, kurde, co tu? Jakiś chłop się drze chyba. Żuk w rowie. Co tu się stanęło? Kurde. Kurde, czekaj ta, bo coś. O, dobra. Co tu się, kurde, stanęło? Się. Halo, kierowca! Kierowca bombowca! Halo, jest pan w środku? Ty, widzowie, nikogo nie ma. Brać go? Brać go, czy go nie brać? Brać go, czy go nie brać? Ło, to jest pytanie! Kurde, nie wiem.
O, ale elegancka paka. Dobra, jadymy mucić. Co nas to interesuje? Łe. Jadymy? Kurde, że go policja nie spisze. Dobra, jadymy. O kurde. Łe. Czekaj, ta sygnały słyszę, na bok muszę zjechać. Łe, coś mnie tam pcha z tyłu. Patrz, tato! Te! Tu żuk był przed chwilą. Jo. Co tu się stanęło? Dobra, znalazłem żuka. Ogólnie <laughs> policja dalij nie wie, kaj on jest. Ale <laughs> jak widzicie, w rowie fest pojechał. Jakby nie było. O, tak o. Ślady so fest. Dlatego policja tu stoi. Dobra, policja gdzieś pojechała. Ale co, <laughs> my jadymy mucić. Czekaj, to tak się odpalało to. No a jak? Dobra, jadymy. Sieczkarnia chyba nie jest włączona, mam nadzieję, że nie. Kurdi! Sieczkarnia była włączona. Jezu. A on mi nie powiedział nic. On mi nic nie powiedział, nie? Że sieczkarnia włączona. Gdzieś tam policję słychać. Ogólnie tam żuk się wywalił, w rowie leży. Ale dobra, no my tutaj se powoli mucimy. Jak sypie, czekaj ta. Łe! Nawet jest git. Nie no, wiecie, dobrze nawiezione. Dobrze nawiezione pole. To musi być git. Ogólnie tam mówił, że tankować nie trzeba. Że to wszystko w koszcie tego wynajęcia jakby. Ogólnie dużo nie płacę. Bo to wiecie, taki jakby znajomy. Bardziej znajomy od sąsiada.
O, tutaj już widzę jęczmień ktoś skosił. Tutaj ktoś zmłócił jęczmień. Ja wam tak powiem. Ładnie nawet sypie. Dobra, tu zrobimy tam i nazad. I zobaczymy jeszcze, ile jest w zbiorniku. Wiecie, tam i nazad jak zrobię. Bo chcę to tak zrobić, żeby, wiecie, no w miarę jakoś było. Bo wiecie, od tamtej strony, jak będę jechał, to już inaczej będzie. A myślę tak, no trochę pewnie będzie, bo tu kurde do tego bizona wchodzi trochę, no. 3 tony chyba. Kurde, sygnały dali słychać, nie? Dalej słychać sygnały. Dobra, mamy tak style z pół zbiornika. O, tu. Dobra, jadymy może tu. Kurde, tyle jęczmienia tam żem zostawił. Dobra, jadym tu. I zaraz zobaczymy gdzie. O, musimy to tak jakoś wykosić, żeby było. To musimy wymucić. Łe, tu chwasty, żeby kurde nic nie podebrać. Tych chwastów. Bo wiecie, ja chwastów nie chcę. Ogólnie jeszcze idziemy zaraz zobaczyć, czy jest wszystko git ustawione. Ja tak kurde omucę, bo tu chwasty są. Żeby nic nie wzięło. Dobra. Wyłączymy. Łe, ale kurz. Dobra, sprawdzimy tu. No. Może być. Powiem wam. Jeszcze zobaczymy. Ło. Powiem wam, pełny zbiornik. Idę rozstawić rurę. Dobra, ile zajedziemy jeszcze trochę, zajedziemy.
I bydym sypać. Dobra, style, niy? Żeby zarŏz zbiornik. Dobra, wyłączamy, trochę cofniemy se. I lecę po czterdziechę. I rura, da, da, da. Idzie! Ten sprzęt musi kopcić. I rura, co my tam bydymy jeździć tu? O, po polu. I jadymy, czterdziecho. Kurde, tak muciłem. Potem ciężko to będzie presować. Dobra, podjeżdżamy, cyk. Ło! Dobra, stuknie. Jadymy do kombajna, idymy. Ogólnie, jak będą w kostki, to chyba to będę zbierał. Ale chyba w kostki będą. Bo ja mam takiego znajomego, co mi to spresuje w kostki. No a wiecie, no. W bele za bardzo nie chcę. Pełne już! Bo ja, kurde, w bizonie mam jeszcze fest zboża. Kurde, to ile do tej przyczepy się niby mieści? W takim razie ile? 2 tony tu się może mieści. Jezu. A ja ją za 5 koła, nie? Kupiłem. Nie no, jada po trzidziechę, bo to jest tragedia. I jadymy. Jadymy. O kurde, beemiarz. Łe, po rowach skacze! Jadymy za nim. Kurde, trzidziecha nie wyrobi z takim pociągiem. Za beemiarzem, kaj on jest? Kaj jest beemiarz? Ty, no nie mówcie, że on cały rów przejechał. Ty, beemiarza nie ma. Że on to przeskoczył tu. Dobra. Cyk, na pole. Idymy sprawdzić, gdzie beemiarz, nie? Dobra, spoko. Tam leży. Mucimy. Mucimy dalej. Dobra, bydymy sypać. Patrz to na widły. Nie wierzã, nie? Kurde, widły się wykrzywiły. O, dobra. Jadymy. Kurde. I kurde, widły.
No. Wejdzie całe. Nie no, powinno wejść to. Kto to mi tu, kurde, dyryguje? O kurde. Dzejson Gerula. Widzowie, Dzejson Gerula. Dzejson Gerula. Uciekamy bizonem. Dzejson Gerula. Chyba. No auto jak Dzejson Gerula ma. No takie auto ma typowo Dzejson Gerula. Dobra, widzowie. Dzejson Gerula. Normalnie. Dobra, z tego odcinka to by było na tyle. Dajcie łapę i suba. No i nara.